Witam serdecznie i tradycyjnie zapraszam na codzienne espresso, czyli dwa dwadzieścia, sto czterdzieści sekund dobrej nowiny. Zapraszam. Chrystus zmartwychwstał. Serdecznie pozdrawiam w przedostatnim dniu maja. Jest to też przedostatni dzień okresu wielkanocnego. Już jutro zesłanie Ducha Świętego, Zielone Świątki, jak mówimy tradycyjnie. Ale dzisiaj Ewangelia nawiązuje do wczorajszej Ewangelii, czyli jesteśmy nad Jeziorem Galilejskim. Skończyło się śniadanie, kiedy to Jezus przygotował dla uczniów te, te śniadanie i też podczas tego śniadania pyta trzy razy Piotra, czy ty mnie miłujesz, potem czy ty mnie kochasz. Ostatnie pytanie. I wreszcie słyszy to, pójdź za mną. I dzisiaj w kontynuacji jest takie, takie słowo, że Piotr z zainteresowaniem pyta się, co się stanie z Janem. No więc Pan Jezus mówi, że co tobie do tego? To jest nie twoja sprawa, co się z nim stanie. Ty masz swoje zadania, ty masz swoją misję. Ty pójdź za mną. Powtarza to słowo, ty pójdź za mną. To jest, myślę, też ważne dla nas, że każdy z nas ma swoje zadanie, swoje, swoją misję, ma jakąś swoją odpowiedzialność i po prostu musi żyć, szukając woli Bożej, szukając swojego miejsca w Kościele oczywiście. Ty pójdź za mną, mówi Jezus do każdego człowieka. Chcę Tobie dać odpowiednie łaski. Chcę, żebyś zapisał tą księgę życia, tą, tą swoją Ewangelię, jakby piątą Ewangelię, to jest Twoje życie, żebyś to spełnił, to, czego ja od Ciebie oczekuję. Ty pójdź za mną. Życzę pięknego, owocnego przedostatniego dnia maja. Oczywiście pięknej niedzieli Wam wszystkim. Nie, niech Wam wszystkim Pan Bóg błogosławi. Szczęść Boże. Pozdrawiam.